Tym razem przeżywamy Niedzielę Radości, Gaudete, ponieważ czas, do którego zmierzamy, jest czasem wielkiej radości. Boże Narodzenie wiąże się z przeżyciem spotkania Boga, który jest ze mną, jest Emmanuelem. To są święta wielkiej radości, o ile dobrze się do nich przygotujemy. Dlatego mam nadzieję, że dobrze odrabiacie nasze w cudzysłowie zadanie domowe, codziennego otwierania Słowa Bożego po to, żeby w nie wnikać, po to, żeby je przyjmować do swojego serca i w ten sposób dobrze przeżyć Boże Narodzenie i co tutaj dużo mówić. Kolejny rok razem z Jezusem Chrystusem, naszym Panem i Zbawicielem. Drodzy, Niedziela Radości. Kiedy rozmawia się z ludźmi starszymi, młodszymi, często dzielą się takim trudnym doświadczeniem. Mówią, jak dzisiaj dużo jest smutku, szczególnie w życiu ludzi dorosłych. Skąd ten smutek? Moi drodzy, ja powiem tak, że smutek pojawia się tam, gdzie nie ma otwartego serca na to, żeby Bóg doświadczał mnie sobą, swoją obecnością, swoją miłością. Zwróćcie uwagę, jak dzisiaj dużo jest hałasu wokół nas. Hałas wydaje się, że jest dziś jakimś narkotykiem, który uśmierza pragnienie poznawania Boga, poznawania siebie. Dlatego dzisiaj nie ma jakiejś pewności co do Boga, co do moralności, co do dogmatów. Moi drodzy, potrzeba nam dzisiaj czego? Cały czas otwierania swojego serca na to, co Pan do nas mówi. Radość bierze się stąd, że spotykamy się osobiście z Jezusem Chrystusem, naszym Panem. Moi drodzy, Pan, który daje nam siebie, który daje nam Słowo, jest tym, który daje nam zarazem życiową misję. Takim modelem powołań biblijnych i w ogóle powołań jest Jan Chrzciciel, o którym mowa w dzisiejszej Ewangelii ze świętego Mateusza. Jezus mówi tak. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze?
Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Moi drodzy, każdy z nas jako chrześcijanin od chwili Chrztu Świętego ma bardzo ważną misję do wypełnienia. I my tą misję odczytujemy w miarę wnikania w to Słowo. Dlatego też to, co podkreślam od początku, czas Adwentu jest dla nas czasem, powiem kolokwialnie, robienia miejsca na Słowo, które daje nam Pan. Jesteśmy posłani do tego, żeby przygotować miejsce dla Niego w tym świecie. Właśnie w umysłach ludzi, w których już nie ma czasu dla Boga, bo dzisiaj wielu z nas, wielu ludzi nie ma czasu dla Niego, ani w myśleniu, ani w odczuwaniu. Pamiętajmy, że jesteśmy po to, żeby prowadzić innych do źródła. Nie da się za nikogo pić wody ze źródła. Nie da się, <laughs> znaczy da się, ale po co opowiadać, jaki smak ma woda? To, to jest jakaś niedorzeczność. Dlatego my jesteśmy tymi, którzy mają podprowadzać, tak jak Jan Chrzciciel, wskazywać na Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, jak wiele zależy od każdego z nas, od ciebie i ode mnie w tym świecie, tam gdzie jestem. Dlatego przez przyjmowanie słowa Pan wychowuje nas do wiary, formuje nas do wiary. Nie jest trudno powiedzieć, że wierzę w Boga, ale o wiele trudniej jest powiedzieć wierzę Bogu na Jego Słowo. Piękno rodzi się w trudzie. Przyjmując Jego Słowo, coraz bardziej Mu ufamy, wierzymy i w ten sposób przez świadectwo własnego życia prowadzimy innych do tego źródła, bez którego nie da się żyć. Dlatego, moi drodzy, w Niedzielę Radości mówię wam, mówię sobie odwagi. Podejmujmy tą drogę. Od nas naprawdę bardzo wiele zależy. Do zobaczenia za tydzień.